Siemano, witamy was w kolejnym odcinku. Niestety siano moknie nasze. Będziemy musieli je z powrotem przewracać, ale mamy inną akcję, inne prace. Musimy wozić gnój na pola. To jest ze mną Filip. Filip aktualnie ładuje zestawy.
Też,
Będziemy wozić tutaj na te pola. Pole w sumie jest to. Bo tam obok wapna będziemy wozić tam hen, hen, hen. Tam płyt. Mam czterdzieści ton już na sobie. I Filipos jeszcze będzie woził drugim zestawem. Na dwa będziemy wozić.
też, też czterdzieści ton będę miał. Około gdzieś tak.
No, aktualnie czekamy w kabinie sobie, bo deszczyk pada.
O.
Nie możemy robić w polu, to wozimy na pole. Dobra, ja mam czterdzieści dwie tony. Nawala tym deszczem. Całą kabinę. Przez dwie łyżki. O, burta pogięta. No, jeszcze jedną łyżkę wsypiesz, będzie git. <coughs> No, sorki. Dobra, już palę maszynę. Dobra. To ja jadę już. Akurat dziewięćdziesiąt procent. Nie ma pustych przejazdów. Wiecie, ile mamy już godzin na save'ie? dwieście dwadzieścia pięć. Przegranych. Czy jak kto woli, przeawczonych.
<laughs>
Ogrodzenie już zamówiliśmy u chłopaków. Może w następnym odcinku się ukaże. Przyjedzie, będzie zrobione, zamontują. To sobie tak gramy powoli. Trochę wjedziemy, albo nie, pojedziemy tędy. Żebyśmy nie usiedli, to pojedziemy tędy. Szkoda, że ten deszczyk u nas pada. Tak byśmy sobie siano pozbierali. No ale jak nie to, to to. Zawsze coś jest do roboty na gospodarce.
Ja już jadę.
Okej. No ja już wysypałem.
To tam się najwyżej poładuj, załaduj trochę. Mm.
No, akurat dojechaliśmy. Ale to niedużo. O, trzydzieści ton. Co się, Filip, nic nie odzywasz?
Co mam gadać?
O, roboty wyjechały.
No bo dwunasta jest.
O, mnie zlagowało.
Będzie tam trzeba podwalić.
Weź to ty załaduj.
Czekaj, to...
Masz, siadaj.
Nie kręć mi się tu. Powinno na ciebie wejść wszystko.
Jestem, musiałem iść do na chwilę. O, taki ten odcinek będzie, nie wiem, czy wrzucamy, czy nie wrzucamy.
Mm. Chciamy.
No dobra.
Taki ma mały jest.
Ale krótki będzie to odcinek.
No jeszcze tamta płyta jest, nie? Możemy wywieźć tamtej płyty.
Tamta jest pusta.
Tam, tam gdzie są małe.
A, no to tam na owiec to później wywieziemy.
Przez ostatnie dwa dni wywoziliśmy obornik.
Dwa sezony chyba. Ale gnojowicy już trzeba będzie się pozbywać. Zobaczymy do naszych tak.
Fajnie to w sumie wygląda, że na rusztach słomy. Ale mogłyby być... Chociaż...
No.
Tutaj mamy H F-y. O, zbugowana krowa.
Co?
Normalnie. O Boże, zbugowana.
Gdzie?
Tam w tamtej. O, tutaj też zbugowana.
Gdzie zbugowana?
No, przed chwilą przechodziła przez ścianę.
To chyba tobie.
Ty, patrz tu. Stacje, trzy roboty.
Nie. W tamtej też masz. W tej małej. W każdej masz po trzy stacje.
Dojenie. Co, my was chyba nie będziemy zanudzać, co?
No. Nie będziemy chyba.
Chyba będziemy kończyć ten odcinek.
Bo to to samo będzie.
Tak, tak co. Dzięki za oglądanie. Może łapkę i suba, jak wam się podobało. Na razie. Widzimy się na akcji rozrzucanie gnoju.
No ale ta.
Przyjedzie maszyna na testy. Narta.
Ale ta.